Siemaneczko, witamy wszystkich, których warto powitać, jak zwykle. No, jesteśmy dzisiaj w Toruniu, jest Marsz Milczenia. Jest to, no, spowodowane przez, no, śmierć Klaudii, 24-letniej dziewczyny zamordowanej przez obcokrajowca z Wenezueli. No i tak jak już widać, Polska się łączy, Polska się jednoczy. Wszyscy działamy w tej samej sprawie. Nie chcemy mieć u nas w Polsce drugich Niemiec czy tam Francji. Będziemy robić wszystko, żeby nie doszło do tego, aby imigranci osiedlili się w naszym kraju i robili takie rzeczy, no, jakie się dzieją. A już mamy tego za dużo. Tutaj w Kujawsko-Pomorskim dzisiaj w nocy też został zamordowany Polak przez Kolumbijczyka. No i działamy. Idziemy teraz właśnie w marszu. Dobra, ja już pokażę teraz. Nie, nie zatrzymałeś? Nie. Dobra, ja już teraz pokażę. Tutaj, o proszę, Zagłębie, Lublin. Tak samo jednoczą się ze wszystkim, ze wszystkimi. No, Lublin.
Rodzinka.
Tak, i jednoczymy się wszystkie kluby, wszyscy ludzie, Polacy, no jesteśmy Polakami w pierwszej kolejności i no nie pozwolimy, aby ktoś krzywdził nasze rodziny, naszych bliskich, nasze dzieci, a zwłaszcza kobiety. Jest jakaś idiotka, pani, nie wiem, która to była, że powiedziała, że tam na granicy i tak dalej to są przeważnie osoby, które biją kobiety.
No.
Ją w domu bili.
Tak, tylko słuchaj, kretynko, ludzie, którzy do nas przybywają z tych obcych krajów, to oni nie mają w ogóle szacunku do kobiet. Oni gwałcą, zabijają kobiety. No a ty będziesz mówić, że my jesteśmy ludźmi, którzy biją swoje kobiety. To radzę ci tylko po to, żebyś poszła gdzieś do sklepu, kupiła sobie mózg, bo kurwa go nie masz.
Przyjedź do nas, przyjedź do nas, a zobaczysz, kto bije kobiety, to po pierwsze, po drugie, dbamy o bezpieczeństwo naszych rodzin, dzieci i kobiet tylko i wyłącznie dlatego, że rządzący tego nie robią.
no, Dokładnie.
I rządzący zalewają nasz kraj imigrantami, legalnymi czy nielegalnymi, Obcy kulturowo, którzy nie potrafią i nigdy nie dostosują się do naszych reguł, naszych zasad i naszego prawa.
Dokładnie. My już byliśmy na granicy, wyśpiewaliśmy Niemcom nasz hymn prosto, prosto w twarz, bo tu jest Polska i nie będą sobie Niemcy przywozić do nas i przyrzucać imigrantów, dlatego nie znikniemy z granic tylko dlatego, że Tusk powiedział, że on zrobi kontrolę. Kto mu wierzy, kto mu ufa? Ja nie ufam żadnemu politykowi.
Bo nie można nikomu ufać.
Dokładnie, w polityce nie ufamy nikomu i dlatego my jesteśmy apolityczni. I mogą tutaj niektórzy tam być z nami z Konfederacji, z PiS-u, z PO. Nas to nie interesuje, skąd jesteście, jesteście Polakami, a ta polityka was tylko podzieliła.
Powinniście bronić polskich interesów.
Polska najważniejsza.
Dokładnie.
Tu jest Polska!
A polska polityka z Polaków robi idiotów i, że tak powiem, Polaków rękami kłócą się.
Nasz kraj, nasza
Tak, politycy kłócą się naszymi rękami i naszymi ryjami. Oni się tym kłócą, że my później mamy same konflikty, a nie potrafimy się pojednać i zjednoczyć, a bo ten zrobił to, a bo ten zrobił tamto, a gdzie referendum?
Ludzie, musimy się łączyć.
Mamy to w dupie, która partia. My jesteśmy Polakami I nie ma tutaj podzielenia, partia taka czy taka.
Tutaj chodzi o nas.
Jesteśmy Polakami i tyle. I trzeba obalić ten rząd, zrobić jeden normalny rząd powinien być w tym kraju, a nie kilka partii, które napuszczają jednych na drugich, non stop jakieś kłótnie w tej polityce.
I dość wojny polsko-polskiej.
Dokładnie.
Tak, dość wojny polsko-polskiej.
Wiecznie są konflikty przez politykę.
Dziękujemy wam za to, ale pozwólcie trochę, żeby naprawdę było cicho, dobra?
No jest cicho.
Jest cicho, będzie cicho. Oczywiście. My się potrafimy zachować, jak trzeba.
Ja wiem, mam
Tutaj jest marsz milczenia.
Tak.
Tutaj jest marsz milczenia i dbamy o to, to milczenie było.
żeby było jak należy.
Tym bardziej, że pośrednio tą dziewczynę znałam, więc jest mi
Szkoda bardzo, bo to To była czyjaś dziewczyna, mogła być matką, miała całe życie przed sobą.
Szkoda, dokładnie. przykre. Tutaj Toruń.
Doktorat robiła.
Trochę nas jest. Z jednej, z drugiej strony.
Wiem, w gastronomii.
I miejmy nadzieję, że więcej tego typu sytuacje nie będą miały miejsca u nas w kraju. No i to by było na tyle. Później też jeszcze jakąś relację dodamy.